Cześć, siemanko, witajcie, witam was w kolejnym odcinku. Nie miałem czasu od początku nagrać czołówki, ale już ją nagrywam. No, jesteśmy w okolicy Ciechanowa. Pole pięć hektarów. Pierwszy pełny zbiornik. Także kamienia trochę jest. Tak to wygląda. Pole ma pięć hektarów, ale początek to jest tragedia. Zobaczcie tutaj, co się dzieje. Taka kamionka, że masakra. Chyba ktoś kiedyś tutaj sypał kamienie. Poprzeczniaka o długości nie wiem ile ma, czterdzieści metrów. Zebraliśmy już prawie zbiornik. Jest masakra. Jeszcze tyle kamieni po nas zostało. E, gospodarz ma to jeszcze raz uprawić i jeszcze raz będziemy zbierać zaraz. Zobaczcie. Ten początek, bo tu jest najwięcej kamieni. Co większego stara się nam wyciągnąć turem. Na kupę od razu wyciąga. No a to jeszcze pouprawia później i jeszcze raz zbierzemy. Przy takiej ilości no inaczej się nie da. Coś zostać musi. Tam dalej jest mniej, ale też trochę jest. Eee, w jedną stronę przejechał i zbiornik już był. No i sypiemy. Ledwo zaczęliśmy, a już drugi zbiornik. Się nam pola trafiają ostatnio. Mocno zakamienione naprawdę. Odejdę trochę, żeby mi kamień jakiś Nie trącił. Nie wiem, czy widzieliście tego lemiesza w zbiorniku, ale był tam gdzieś. Sąsiad ora. Ranóweczką. No gdzieś ten lemiesz poleciał. Zetor jeszcze wyciąga grubsze. Prawda, no w miarę pozbierane, ale jeszcze trochę zostało. Jeszcze raz jak się zbierze, to już będzie super. I jest, znalazł się. Kawał lemiesza. Odrzucimy go na bok. No i mamy pierwsze sypanie na przyczepę. Jednak się okazało, że Jednak się okazało, że przyczepa będzie potrzebna. Fakt, pole nie jest długie, ale i tak nam nie starcza zbiornik. W jedną stronę jedynie.
Tutaj jest taka kamionka właśnie jeszcze na środku pola. Trochę gliniasta jest ziemia też, także trochę, trochę ziemi, trochę za dużo ziemi idzie na taśmę. Trzeba bardzo powoli jechać. I kolejny zbiornik. Kamieni naprawdę jest sporo. Trochę się chmurzy i obawiamy się, że zaraz coś spadnie. Dlatego pozbieraliśmy tam z końca takie mokry, mokry teren trochę był. Żeby później się nie lepiło, jak w razie czego trochę popada. Bo tutaj to powinno pójść na spokojnie, nawet jak lekko popada. Ziemia lekka, fajna i przyjemna. Może do jakiejś siedemnastej pozbierzemy. Zetor Proxima na odwozie. Ładnie widać. No i jest coś. Maszyna go trochę porysowała, jak widać. No i już będzie załadowany.
Tam właśnie za siatką to pole się rozszerza. Pole jest, co ciekawe, jest w kształcie takiego banana. No i jeździmy tak po tym łuku cały czas. Zebraliśmy, nie wiem ile, może z półtora hektara. Albo nawet i nie. Zaraz wam pokażę, ile jest kamieni już. Zaczęło mocno wiać. Dobrze, że trochę już mam nagrane. To zawsze jakiś tam odcinek krótki, nie krótki, ale będzie. I pójdę, przestawię samochód, bo zablokowałem tam drogę. Tą małą. I zawsze tędy może jechać. Zobaczcie, ile jest nazbierane już. Jest trochę dużych. Naprawdę wygląda to nieźle. Pokażę wam na zakończenie, ile z całego pola będzie. Warunki ekstremalne. Idziemy sypnąć. No i jesteśmy na drugiej części pola. Tu już nie ma tyle kamienia. Trochę szybciej jeździmy. To tutaj taki czarny klin. W jednym miejscu się prawie zakopałem, ale jakoś tam poszło. No i tutaj już jest ok. Zostało jeszcze tak z półtora hektara, myślę, mniej więcej. Więc półtorej godzinki powinniśmy to pozbierać. Koparka przyjechała. Chyba, nie wiem do czego. Chyba wyrywać tam karpy, bo tam na końcu widziałem drzewa pościnane.
J C B. A my zbieramy tutaj trochę ziemi. Maszyna złapała na tym właśnie czarnym. No i tu trochę. Czasem jakiś kamień idzie, czasem nie. Bardzo mało. A nagram wam, bo już jestem obok, jak kopią tutaj rów melioracyjny na polu. Zobaczcie, taka fajna łycha specjalna do kopania. Zgarnia. A rów wygląda właśnie tak po kopaniu. Zaraz wam pokażę koniec, bo już tam woda wystaje z rowu obok. Ziemia pewnie będzie rozgarnięta. Widzę, że też kamienie w niej są. Zobaczcie, jak woda już z tego głównego rowu idzie. No i tam dalej będzie przejazd. I już będzie elegancko. Także ciekawa akcja podczas zbierania. No a nam już zostało, nie wiem, z hektar, niecały może nawet. J C B sobie pracuje. Teraz tutaj będzie szło już z klina. Zobaczę zaraz, ile metrów to zostało krokami.
Na trzy maszyny, trzy szerokości, trzy szerokości maszyny. No i tu już z klina będzie szło. Cały czas, coraz krócej. Około hektara pewnie gdzieś godzinka i powinniśmy skończyć. Tym bardziej, że kamienia nie ma dużo. Jesteśmy teraz na Mazowszu, okolice Ciechanowa, Płońska. Po weekendzie mamy właśnie pracę jakąś koło Płońska. Także tak to wygląda. Tutaj będzie pszenica. Dany był kurzak przed orką. No i będzie pszenica. No i zobaczcie, trochę z tych pięciu hektarów się udało zebrać. Tutaj jeszcze turem wyciągnięty taki kamień sporawy. A tu jest przyczepa wysypana z tego takiego mokrego. Trochę tam ziemi nagarnęło. Ale generalnie kamień czyściutki. Zaraz wam pokażę, jak ta kupa cała wygląda. Naprawdę tu parę ton leży. Parę dobrych ton. Ten początek pola zrobił robotę, bo tam dalej to kamienia za dużo nie było. No i kupka wygląda całkiem, całkiem solidnie. Maszyna jeszcze tam zbiera, ale to już tam ostatni zbiornik podejrzewam będzie. Więcej już nie będzie dzisiaj. Także co? To tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Odcinek pewnie będzie w poniedziałek. Dodałem jeszcze... Mm, dodam jeszcze tę właśnie koparkę, którą nagrałem, jak wykopuję rów melioracyjny. No także taki fajny odcinek będzie. Tak wygląda właśnie czyste pole. I słuchajcie, mam teraz chwilkę, to wam powiem. Yy, powiem wam coś o przygotowaniu ziemi pod zbieranie kamieni dla nas. Oczywiście musi być pole zaorane, z tego względu, żeby nie było resztek pożniwnych. Dodatkowo niektórzy jeżdżą agregatami lub bronami. Najlepszą opcją jest taki lekki agregat, stary taki kultywator. On ma zęby podgięte, podciąga kamienie do góry, oczywiście bez wałów. Wtedy pole jest przygotowane idealnie. Tu jest bardzo dobrze przygotowane pole, możecie sobie zobaczyć równo, dobrze się zbiera, nie ma bruzd. Bruzdy wszystkie też były za, e, zaciągnięte kultywatorem.
I o to chodzi. Jak są bruzdy, to maszyna rotorem wgarnie tam kamienie i je zasypie po prostu, zamiast je zebrać. Dlatego ważne jest, żeby, żeby nie było bruzd. No i co tu jeszcze dodać? No i najważniejsze też, żeby tych resztek pożniwnych nie było. Jak może być to tylko trochę, ale nie za dużo, żeby bęben się nie zapychał tym. No i jak wszystko idzie na taśmę, to zaraz jest tam bardzo dużo ziemi, tych resztek, tego wszystkiego, no i nie da się dobrze zbierać. Także ważne jest, aby tych resztek nie było. No i ziemia po orce jest miękka, dobrze się zbiera, sprzęgła nie stają. Tak powinno być.